Dzisiaj opowiem Wam, jak prawidłowo wymieniać wodę w jacuzzi oraz dlaczego to tak ważne. Wiele osób uważa, że jeśli jacuzzi działa, to wymiana wody nie jest konieczna przez długi czas. Niestety to mit. Każde jacuzzi, nawet to najlepszej jakości, prędzej czy później wymaga wymiany wody. Dlaczego? Wszystko sprowadza się do zasad chemii i biologii. Nawet przy najlepszej pielęgnacji i dbaniu o jakość wody pewne procesy są nieuniknione. Mamy dwie sytuacje, kiedy konieczne jest przemyślenie wymiany wody. Pierwsza to, kiedy korzystamy z jacuzzi intensywnie, na przykład gdy odwiedzają nas dzieci po całym dniu zabawy na świeżym powietrzu. Druga sytuacja to większe spotkania rodzinne lub imprezy z przyjaciółmi, gdzie wnosimy do jacuzzi różne kosmetyki, perfumy, a czasami również zanieczyszczenia. To powoduje, że woda w jacuzzi zaczyna tracić swoją przejrzystość, pojawia się piana, a bakterie znajdują w ciepłej wodzie doskonałe warunki do namnażania. W takich sytuacjach można spróbować chemicznego szokowania wody, co pomaga na chwilę opanować problem. Jednak na dłuższą metę, jeśli woda jest przesycona różnymi związkami chemicznymi, chlor, pH+ czy inne preparaty po prostu przestają działać. Dlatego regularna wymiana wody jest konieczna. Jak rozpoznać, że już czas wymienić wodę? Można zmierzyć parametr TDS, czyli poziom rozpuszczonych związków w wodzie. Gdy osiąga wartość 1500, to jest to wyraźny znak, że czas na wymianę. Jeśli nie chcesz inwestować w sprzęt pomiarowy, można po prostu zwracać uwagę na to, jak woda reaguje na dodawane środki chemiczne. Jeśli nie widać poprawy, to znak, że woda jest nasycona i czas ją wymienić. Nie zapominajmy, że chodzi tutaj nie tylko o komfort użytkowania, ale przede wszystkim o bezpieczeństwo. W TwojeSpa dbamy o to, żeby każda wanna była odnowiona i działała jak nowa. Dlatego warto mieć świadomość, że odpowiednie przygotowanie i regularna wymiana wody to klucz do długoletniego i bezproblemowego użytkowania jacuzzi.